Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem cudzysłów Stary Porządek Świata, jak elity przepisywały naszą prawdziwą historię. Materiał z 9 września 2024 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Ten materiał będzie z cyklu chyba Tartaria i tego podobne. A więc zaczynamy. Chyba teraz. Dobra. Często fragmenty prawdy naszej przeszłości są zachowane w kilku fotografiach, które nie zostały wymazane przez agentów represji i w ten sposób pozostają w domenie publicznej. Co więcej, nie przewidywano pojawienie się internetu, ogromnej sieci komputerowej, co pozwoliło na oglądanie tych zdjęć milionom użytkowników na całym świecie. Oto rzut oka w przeszłość. Zdjęcie z 1901 roku, zrobione nocą w nowojorskim cudzysłów Diamond Luna Park na Coney Island. To, co kiedyś było wyspą, stało się półwyspem położonym w słynnej dzielnicy Brooklyn. Teraz rozważ poziom oświetlenia w tej epoce, obserwuj jego jasność i jakość. Co ciekawe, całe to oświetlenie było wytwarzane przez znane nam żarówki. To pewnie materiał, mi się wydaje, numer drugi też pójdzie na YouTube, bo raczej tu nie widzę pewnych założeń, które się nie będzie nadawało, czyli pewnych tematów typu każdy się domyśli. Można się zastanowić, czy kule na szczytach kolumn i wież są jedynie reliktami kultu cargo, czy też funkcjonalnymi pozostałościami niegdyś cudzysłów zakazanych starożytnych technologii elektryczności atmosferycznych, których współczesna nauka wciąż nie uznaje ze względu na kontrolę sił wrogich ludzkości, czyli na elity, czyli tych wszystkich związanych. Co sądzisz o zachwycającej starożytnej architekturze Nowego Jorku?
Z tamtej epoki, która rzekomo stała się celem zniszczenia przez przeciwników technologii darmowej energii zastosowanych podczas jej budowy. Wiele intrygujących urządzeń oświetleniowych, których nie ma w nowoczesnej architekturze, sugeruje, że ich cel wykraczał poza zwykłą dekorację. Czy to może być główny powód wyburzenia tych budynków i konstrukcji, które wbrew wszelkim przeciwnościom przetrwały erę cywilizacji cudzysłów Złotego Wieku? Książki historyczne, uważane przez niektórych za narrację zwycięzców, przedstawiają to, co nazywają cudzysłów oficjalną wersją naszej przeszłości, stworzoną przez pokolenia rewizjonistów. Zgodnie z tą narracją starożytne budynki na całym świecie, dzielące podobny styl, przypisuje się cudzysłów stylowi kolonialnemu, cudzysłów gustom królów i szlachty lub wysiłkom masonów, aby odtworzyć cudzysłów styl grecko-rzymski z niezwykłą precyzją. Czy starożytny świat, jaki znamy, istniał naprawdę, czy też został wymyślony przez najeźdźców i okupantów Europy po potopie, którzy następnie przypisywali wszystkie ocalałe wynalazki i osiągnięcia technologiczne Helladzie i Etrurii? Czy była to cywilizacja cudzysłów Złotego Wieku, która została przed nami ukryta, istniejąca nie tysiące, ale zaledwie setki lat temu? Nieścisłości chronologii Scaligera, Petaviusa, niegdyś egzekwowanej przez cudzysłów święte imperium obcych przodków, są coraz bardziej widoczne. Liczne odkrycia niezależnych badaczy podważają ustaloną narrację, obalając wiele mitów utrwalonych przez tych, którzy fałszowali historię. Ostatecznie cała ta struktura oszustwa rozpadnie się pod ciężarem niezaprzeczalnych dowodów. Podobnie jak podupadła tama ustępuje miejsca nieustępliwej sile wody, a proces ten będzie nie do zatrzymania. Też tak sądzę. To by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zo.